I takim głównym grzechem mężczyzn, ja tak to widzę, jest to, że gdy dziewczyna mówi coś, oni traktują to dosłownie, zamiast czytać między wierszami. Czyli dziewczyna mówi, nie będzie dzisiaj seksu między nami. I on sobie myśli, o, nie będzie dzisiaj seksu, nie pójdziemy do łóżka, szkoda, to co, może pójdziemy sobie na spacer. Zamiast odczytać to jako, okej, dziewczyna nigdy nie powiedziałaby czegoś takiego do mężczyzny, którym nie jest zainteresowana seksualnie. No pomijam jakąś skrajną sytuację, gdzie ktoś totalnie nie w typie dziewczyny, nachalny jest i ona mu mówi, że nic dzisiaj nie będzie. No to jest inna sytuacja. Ale w sytuacji, gdy jesteś dziewczyną, ona się do ciebie uśmiecha, rozmawiacie, flirtujecie, ona mówi, patrząc ci głęboko w oczy, nie będzie dzisiaj nic, nawet o niczym nie myśl, to jest sygnał, że najprawdopodobniej oczekuje, że podejmiesz flirt, utrzymasz ramę, spojrzysz jej głęboko w oczy i odbijesz piłeczkę. No jasne, że nie. Kurczę, no ja boję się kobiet, nieśmiały jestem. A tutaj trafiłem na takiego świntucha, który od razu o jednym tylko myśli. Okej? Kobieta oczekuje, że zdasz ten test, zagrasz w tą grę i wyłapiesz z tego kontekstu między wierszami, że piłka jest w grze i coś dzisiaj na pewno się wydarzy, jeżeli wszystko pójdzie po waszej myśli.